Cześć, nazywam się Agnieszka Wasiluk, jestem radcą prawnym, specjalistą do spraw umów i specjalistą do spraw roszczeń. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem umorzenia długów po przeprowadzonym postępowaniu upadłościowym. Odkąd pojawiła się instytucja upadłości konsumenckiej, coraz mniej mówi się o upadłości przedsiębiorcy. No i co? Słuchajcie. Umorzenie długów. Bardzo istotna sprawa z punktu widzenia mm, i przemyślenia <laughs> tego, jak mam prowadzić działalność, nawet jeżeli nie idzie mi w biznesie i istnieje podstawa do tego, żeby ogłosić upadłość naszej spółki, zresztą nie tylko spółki, bo też jednoosobowej działalności gospodarczej. Sprawa też dotyczy stowarzyszeń, fundacji e, i innych podmiotów, które widząc, że nie idzie im w biznesie, widząc, że są podstawy do, że powstał stan niewypłacalności, mają obowiązek złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. Jest to o tyle istotne, że właśnie w sytuacji, kiedy Wasze postępowanie upadłościowe jest już przeprowadzone, zakończył się etap likwidacji Waszego majątku, to sąd będzie badał, czy istnieją podstawy do umorzenia długów. No i wtedy sąd wróci do początku, czyli czy Wy jako upadły nie przyczyniliście się do tego, żeby stan upadłości w spółce powstał, czy w, czy w ogóle w Waszej firmie, niekoniecznie w spółce, tak? Czy były podstawy do tego, żeby orzec wobec Was zakaz prowadzenia działalności gospodarczej albo zakaz zasiadania w zarządzie, w zarządzie spółki, czy w, czy w fundacji, czy stowarzyszenia. I sąd jeszcze zastanowi się, czy zaistniała trzecia przesłanka do tego, żeby umorzyć Wam długi. I tą przesłanką jest to, że upadły w toku trwania postępowania upadłościowego wykonywał wszystkie polecenia sądu, wydał niezwłocznie majątek, odpowiadał na wszystkie zapytania sądu, stawiał się na rozprawy. No ale zacznijmy od tej pierwszej przesłanki, czyli pierwszą przesłanką do tego, żeby umorzyć, mm, umorzyć Wam długi po przeprowadzonym postępowaniu upadłościowym, jest to, że niewypłacalność Wasza była okolicznością, albo właściwie była następstwem okoliczności, za które Wy jako przedsiębiorcy nie ponosicie odpowiedzialności, czyli sami nie zaciągnęliście na tyle zobowiązań, żebyście nie mogli ich spłacić. Co będzie na przykład taką przesłanką, taką okolicznością, za którą Wy nie odpowiadacie? No, idzie Wam całkiem nieźle w biznesie, prowadzicie działalność związaną na przykład z produkcją mięs, z produkcją wędlin, eksportujecie, importujecie wszystko na rynek wschodni, no i nagle wprowadzają Wam embargo. Czyli momentalnie tracicie większość swoich klientów, tak? Nie macie na to żadnego wpływu i Wy musicie natychmiast przeorganizować albo Waszą firmę, albo zupełnie znaleźć nowy rynek zbytu, tak? I w takiej sytuacji ta niewypłacalność, jeżeli powstanie, jeżeli szybko nie przeorganizujecie firmy, nie jest następstwem okoliczności, za które Wy jako przedsiębiorcy odpowiadacie. Druga okoliczność, czyli właśnie nie zachodzą te okoliczności, które pozwalają na to, żeby prowadzić, żeby orzec wobec Was zakaz prowadzenia um, działalności gospodarczej albo zakaz um, reprezentowania, pełnienia funkcji reprezentanta w spółce, w fundacji, w stowarzyszeniu, w spółdzielni. Kiedy taki zakaz może zostać wobec Was orzeczony? Jest kilka takich sytuacji. Pierwszą z nich jest właśnie to, że nie złożyliście w terminie trzydziestu dni wniosku o ogłoszenie upadłości. I pamiętajcie, że ten obowiązek od kilku lat spoczywa nie tylko na członkach zarządu, ale też na prokurencie. Czyli jeżeli jesteście prokurentem w spółce, również obowiązek ten spoczywa na Was. Drugą taką sytuacją jest to, że jeżeli za-, faktycznie zarządzacie przedsiębiorstwem, e, przyczyniliście się do tego, że ten wniosek o ogłoszenie upadłości nie został złożony. Czyli jesteście na przykład jednoosobowym wspólnikiem w spółce, w spółce z o o i mm, prezesem zarządu jest ktoś zupełnie inny. Prezes zarządu sugeruje Wam, że należy złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości, ale Wy jako jednoosobowi wspólnicy nie pozwalacie mu na to. Czyli rzeczywiście przyczyniliście się do tego, że ten wniosek o ogłoszenie upadłości nie został złożony.
Kolejna przesłanka to jest to, że po ogłoszeniu upadłości nie wydaliście ksiąg rachunkowych, nie wydaliście własnego majątku, nie wskazaliście, gdzie on się znajduje. To również jest przesłanka do tego, żeby orzec wobec Was zakaz prowadzenia działalności gospodarczej. Albo następną przesłanką jest to, że niszczyliście albo ukrywaliście własny majątek. Kolejna przesłanka to jest taka, że nie wykonywaliście obowiązków ciążących na Was, wynikających właśnie z ustawy albo z polecenia sądu, albo utrudnialiście postępowanie upadłościowe. Jeżeli któraś z tych przesłanek zaistniała, to nie będzie można, jeżeli właśnie któraś z tych przesłanek zaistniała i sąd orzekł wobec Was zakaz prowadzenia działalności gospodarczej, to jest duże ryzyko, że postępowanie o umorzenie długów nie będzie wobec Was korzystne, dlatego że nie zaistnieje jedna z tych przesłanek, które są konieczne do tego, żeby Wam długi umorzyć. No i ostatnią z tych przesłanek jest właśnie to, że dłużnik musi pomagać sądowi w sprawnym prowadzeniu tego postępowania upadłościowego. Ale nie tylko sądowi, ale też syndykowi, bo sędzia, komisarz na, na, na rozprawie tak naprawdę będzie, będzie prosił syndyka o sprawozdanie z wykona-, z przeprowadzonego postępowania upadłościowego i będzie domagał się od niego opinii, czy on rekomenduje, żeby umorzyć długi wobec przedsiębiorcy, wobec upadłego, czy nie rekomenduje. I teraz, um, jeżeli jesteście takim przedsiębiorstwem, którego upadłość została ogłoszona przed dwa tysiące dwunastym rokiem, to wszystkie z tych przesłanek muszą zostać spełnione. Natomiast jeżeli Wasza upadłość została ogłoszona po dwa tysiące dwunastym roku, jest jeszcze jedna, można powiedzieć, iskra w tunelu. <laughs> Chodzi o to, że sąd może nawet mimo tego, że, że nie spełniliście którejś z tych przesłanek, albo na przykład został obe-, wobec Was orzeczony zakaz prowadzenia działalności gospodarczej, sąd może wziąć pod uwagę, że zaistniały jakieś przesłanki wynikające z zasad współżycia społecznego, że zostaliście jakoś mocno pokrzywdzeni w toku tego postępowania upadłościowego, albo że w toku postępowania upadłościowego wystąpiły jakieś duże nieprawidłowości. I w takiej sytuacji sąd może wziąć również te względy słuszności i z tego powodu umorzyć Wasze długi. Natomiast umorzenie długów nie zawsze występuje w całości. Czasami sąd może stwierdzić, że no przedsiębiorca, owszem, jego upadłość została ogłoszona, ale całkiem sobie nieźle obecnie radzi w obecnej sytuacji, otworzył nową firmę, firma całkiem nieźle prosperuje i Wasze długi mogą zostać umorzone tylko w części. Chociaż powiem Wam, że generalnie celem postępowania upadłościowego jest właśnie to, żeby w toku tego postępowania spłacić wszystkie długi i żeby dłużnik z tego postępowania wychodził z czystą kartą. Niestety w praktyce tak to nie wygląda i bardzo duża część postępowań upadłościowych kończy się właśnie tym, że długi nie są umarzane ze względu na to, że przedsiębiorcy po prostu nie zgłosili w terminie wniosku o ogłoszenie upadłości. Także pamiętajcie o tym, prowadząc swoje biznesy. E, trzymam za Was kciuki. E, jeżeli się podobało, jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, lajkujcie, subskrybujcie kanał, będzie tu więcej takich tipów prawniczych.